Cześć, witajcie. Dzisiaj relacja, można powiedzieć, wiosenna z tego, jak przetrwały rośliny tą naszą ostatnią zimę, która była naprawdę tęga. A zobaczymy sobie, jak trzymają się wszystkie moje egzotyki na polu i rozpoczniemy od bambusów. Najciekawsze jest to, że te małe sadzoneczki, które sadziłem w październiku, albo nawet końcówka września, musiałbym zobaczyć, trzymają się najlepiej. Jak widzicie, liście są zielone. To, co wystawało ponad śnieg jedynie, zostało zmrożone, ale widać już kieł wychodzi. Zobaczcie, te bambusy żyją. Wszystkie sadzoneczki, wiadomo, z lepszym, gorszym skutkiem, ale wszystkie mają się dobrze. Ta tutaj najbardziej oberwała, z tego co widzę, ale zielone są łodyżki i na pewno jakieś pędy będą z kłącza odbijać, także tu będzie wszystko w porządku. Tutaj też, jak widzicie, duża warstwa śniegu jednak naprawdę zrobiła dobrą robotę i dzięki temu te bambusy przetrwały tą zimę. Bardzo słabo się ma natomiast wszystko to, co było wyższe. Zobaczcie, ta fragezja, to już wiadomo, że do poziomu śniegu do tego momentu jest przemarznięta zupełnie. Tu jest zielona, więc jest jakaś szansa, że z tego momentu nam odbije. Co do trawy pampasowej, no to nie mam bladego pojęcia, czy coś z niej będzie, czy ona odrasta, ale to, co było nad ziemią, jest suche i raczej z tego nie wróżę sukcesów. Tutaj bambus, ten od Zibiego, też, no, to wszystko, co nad ziemią, chyba szlak trafił, ale to niżej powinno odbić. Tu nawet widać młody pędzik, także z kłącza powinien odbić ten bambusek i dać sobie radę. Tutaj Sasa palmatum, też żółte liście. Tutaj również pewnie bambusek z kłącza będzie odbijał. Ta fragezja ma się całkiem fajnie. Widać, że nic jej te mrozy nie zrobiły. Trochę się teraz przy tych słońcach pozwijały liście. I zobaczcie, zające skosiły mi te drobne pędy, ale powinna sobie z tym poradzić spokojnie. No i ta fragezja to jest fragezja angustissima. Ona również ucierpiała w wyniku mrozów, ale tutaj Myślę, że jakieś odrosty, pędy powinny wybić z ziemi, z kłącza i bambus powinien odrosnąć. A jeśli nie odrośnie, po prostu zasadzi się coś innego. No i Pleioblastus viridis striatus. Tutaj też widzicie, dopiero tutaj nisko widać zielone, także też będzie żył, z tym, że wypuści nieco później łodyżki. Pozostałe drzewka, czyli paulownie, jeszcze tutaj mam kudranie, to wszystko się ma dobrze. Troszeczkę dostały młode gałązki u morwy papierowej, ale tutaj niżej jest wszystko żywe, zdrowe. Tu gdzieś śnieg leżał, także też spokojnie ta morwa sobie odbije. Tutaj też ciekawa sprawa jest co do tych bylinowych hibiskusów. To cała ta górna część jest przemarznięta, ale tu z korzonków powinien ładnie nam odbić. Podobnie rzecz się ma ze szkarłatkami. To trzeba poczekać, bo to są byliny. No i tutaj jeszcze pieprz syczuański. Zobaczcie. Elegancko roślinka zimująca. Minus 18, nic jej nie zrobiło. Tutaj niedaleko jeszcze gdzieś rosła. Nie wiem, czy zlokalizuję. Aralia. O, jest aralia chińska. Aralia prawdopodobnie też jej nic nie jest, bo tu jest wszystko sztywne, ładne. Powinna ładnie nam na wiosnę odbić. No miskanty to też trzeba poczekać jeszcze na nie. I przyjdziemy sobie teraz tam wyżej. Zobaczymy, jak się mają roślinki na tym ogrodzie śródziemnomorskim. No więc jesteśmy tutaj wyżej już na tym ogrodzie śródziemnomorskim. Jak widzicie, lawendy, niektóre rozmaryny nawet. Tu widać, są uszkodzenia mrozowe, ale tylko częściowe i coś tam pewnie z niego jeszcze będzie. Tutaj ta magi włoska również przeżyła. Kolejna lawenda jest ok. Trach, zobaczcie. Trach w porządku. Żyje. Taki jest przyżółknięty, ale on taki był od początku. Także trach jest w porządku. Daje radę. Figi, niestety tutaj ta, widzicie, niezdrewniała młodociana część prawdopodobnie jest uszkodzona, ale one se spokojnie z korzonka odbiją. Tutaj rozmaryn też mocno pokiereszowany, ale nie do końca.
Tutaj taka kępka lawendy, ma się dobrze. Tutaj zobaczcie sobie, coś poobgryzało mi tą pomarańczę trójlistkową i widzicie ewidentnie uszkodzenia mrozowe, rozsadzony pieniek. A tą zobaczymy, może się tak ukorzeni z patyka, wsadzimy. <laughs> Może coś z tego będzie. Także pomarańcza trójlistkowa tutaj troszkę do jakichś uszkodzeń doznała. Zobaczymy, czy będzie odbijać z niższych partii, czy tutaj wyżej nam da radę. Teraz przejdziemy sobie do dębu ostrolistnego. Zobaczcie, dąbek się ma świetnie. Oczywiście już go jakaś gadzina ugryzła, bo chciała sprawdzić, czy się nadaje. No nie dadzą te dziady tym moim roślinkom podrosnąć. Tutaj wszystko oregano ma się dobrze. Tutaj też nic złego się nie dzieje. Szałwia troszeczkę oberwała mrozikiem, ale tutaj nadal jest wszystko ok. I tu gdzieś jeszcze jeden dąb powinien być ostrolistny, ale go nie widzę. Trzeba go będzie zlokalizować. Chyba że go coś zjadło do granicy gruntu, co nie zdziwiłoby mnie zbytnio. Także gdzieś on tutaj jeszcze jeden rośnie. Tu jest jeden. I tu gdzieś powinien być kolejny. O, jest i drugi. I ten oczywiście, ten akurat chyba przygryziony nie jest. I też przezimował w bardzo dobrej kondycji. Także dęby ostrolistne, pomimo tego, że nasiona ich były pobierane z takich rejonów naprawdę, gdzie jest ciepło przez cały rok i teoretycznie powinny się cechować niższą wytrzymałością mrozową, spokojnie sobie dały radę i normalnie przezimowały. Tutaj zobaczcie, jest jeszcze trzeci dąbek. Oczywiście kret podkopał go, ale też widzicie, jest ok. Oczywiście jakaś sarenka, stożek wzrostu obgryzła, ale miejmy nadzieję, że będzie dalej sobie spokojnie rósł. Także tak się mają roślinki tutaj. Zobaczymy sobie jeszcze, jak na pustyni wygląda sytuacja, czy tam też jest źle. Może nie jest tak źle. No i idziemy już w kierunku pustynnym i zobaczymy, jak tam się mają rośliny. Są już odgarnięte. No nie chciałem wam <laughs> zdradzać niespodzianki, że agawy niestety odeszły do krainy wiecznych łowów. Jak widzicie.
No, ta zima je zabrała, mówiąc krótko. Ale słuchajcie, nie jest aż tak źle, jakby się wydawało. Nie ma aż takiej tragedii, bo zobaczcie, ta agawa na przykład. No, nie, jednak nie, nie rokuje. Flaczek. No, agawy amerykańskie ewidentnie nie nadają się do naszych <laughs> warunków. Ktoś tam wcześniej pisał, że będzie ładny nawóz z nich. Chyba Fan Palm. No, miałeś rację. Niestety, słabo. Tutaj juka aloifolia, niektóre sztuki takie, ta na przykład przycierpiała dość znacząco, ale nie wszystkie. Nie wszystkie, bo ta na przykład ma się całkiem dobrze. Chociaż tutaj widzę też stożek wzrostu zaczyna wyłazić. No zobaczymy, czy coś z niej będzie. Te liście są, te się mocno trzymają. Czyli prawdopodobnie opuści z boku. Bo takie juki mają to do siebie. Te juki klasyczne, że tak powiem, dla naszych warunków, czyli juki karolińskie, one bez żadnych problemów. Ta jak tutaj się ma? O, ta też stożek wzrostu straciła. Zobaczcie. Bardzo słabo to wygląda. Ta juka może odejść, niestety. Te trupek. Co to opuncje? Może tak, coś optymistyczniejszego. Bez problemu, nic im się nie stało. To, że są sflaczałe, to jest normalne u nich. To nie jest nic dziwnego. Opuncje tak mają. No nie wspomnę już o rojnikach, bo one się tutaj czują jak ryba w wodzie i im jest tutaj bardzo dobrze. Nic złego im się nie dzieje. Z bardzo dobrych informacji przetrwały też kaktusy. Zobaczcie, Escobaria żyje jedna, druga też. Prawdopodobnie jest żywa. Tutaj opuncja denudata również bez problemu. No martwią mnie troszkę te juki aloifolie. Na szczęście mam jeszcze kilka sztuk, a nawet kilkadziesiąt, więc nie jest to jakaś wielka strata dla mnie. O, stożki wyłażą. No, zobaczymy, czy juki te dadzą sobie dalej radę. Opuncje bez problemu. Pięknie, zobaczcie. Tutaj opuncja fragilis. Super. Super. To nam daje pewną informację na temat tego, co możemy sobie zasadzić. Krasula, zobaczcie, też przetrwała. Bez najmniejszego szwanku. Tutaj widzę troszeczkę są pokiereszowane te Słonecznice. No ciekawe, czy puszczą listki dalej, czy będą rosnąć? Chyba tak. Tu wszystko wygląda na razie w porządku z nimi. No i oczywiście świetnie rosnące, zobaczcie. Rojniki przepięknie. Także opuncje, rojniki, krasula, to wszystko ma się dobrze. Agawy gorzej, a jeszcze juka rostrata została. Juka rostrata, słuchajcie. I juka rostrata też doznała uszkodzeń. Nie fajnie. No ale tu widzę w głębi jest zielone. To nie jest tak całkowicie uszkodzone. Więc wniosek z tego płynie prosty. Jeszcze się ta juka rostrata nie poddała. Liście się trzymają dość mocno, więc to jest tylko uszkodzenie zewnętrzne liści. Aloifolia, tak widzicie. Ta może jedna sztuka nie, ta też traci stożek wzrostu. Ale te liście dalej mocno się trzymają, więc po prostu czas i zobaczymy, czy juki te odbiją z korzeni, tak jak to jest w przypadku tej juki karolińskiej, czy całkiem zdechną. No pewne straty tutaj na tej pustyni nas niestety dopadły. Na szczęście opuncje są w porządku, co jest najważniejsze. Pozostałych roślin mam zapas, czyli agaw, juk i tak dalej. Także powinny sobie poradzić. I trzeba po prostu sadzić gatunki wybitnie mrozoodporne, takie do minus 20 co najmniej u nas, bo te takie przy granicy minus 15 widzicie, w tym roku minus 18 było i to też ten długo utrzymujący się później mróz i śnieg swoje zdziałał. No, także będzie wielkie sadzenie już niedługo, żeby uzupełnić braki. Trzymajcie się ciepło, cześć!